25 października odbędą się wybory parlamentarne. W związku z tym przedstawiamy Wam najważniejsze postulaty komitetów ogólnokrajowych.
Polacy czekają dziś nie na kolejne puste obietnice, ale na konkrety. Dlatego przygotowaliśmy pakiet ustaw na pierwsze 100 dni rządów. Te projekty, jeśli tylko obywatele nam zaufają, zostaną zaraz po wyborach złożone w Sejmie.
Lista numer 1 to Komitet Wyborczy Prawa i Sprawiedliwości. Jest to konserwatywno-solidarystyczna partia, w której przywództwo sprawuje były prezes Rady Ministrów Jarosław Kaczyński. Na kandydata na premiera partia wyznaczyła Beatę Szydło, swą wiceprezes. Postulaty PiSu to zaostrzenie ustawy antyaborcyjnej, bardziej restrykcyjne przepisy dotyczące in vitro, brak akceptacji dla związków partnerskich, ukrócenie patologii wynikających z obecnego systemu podatkowego, czyli uszczelnienie systemu VAT, powrót do podstawowej stawki VAT na poziomie 22%, obniżony CIT dla małych i średnich przedsiębiorstw 15% oraz program Rodzina 500+. Liderką listy Prawa i Sprawiedliwości w naszym okręgu jest Mirosława Stachowiak-Różecka, wiceprzewodnicząca Rady Miasta Wrocławia.
Podziwiam młody, nowoczesny polski patriotyzm młodych ludzi, którzy kochają swój kraj nie przez łzy i cierpienie, ale przez dumę z tego, co udało nam się osiągnąć. Nasza pozycja w Europie była budowana długo, ale za to szybko można ją stracić. Polski patriotyzm to wiara w to, że nowoczesny, otwarty na Europę kraj zapewni każdemu wolność osobistych wyborów i szansę na dobrobyt. Chcę być premierem tej dumnej, nowoczesnej Polski. Ewa Kopacz.
Lista numer 2 to Platforma Obywatelska, która wygrała dwukrotnie wybory parlamentarne, w związku z czym rządzi przez ostatnie 8 lat. Deklaruje się jako partia liberalna zarówno gospodarczo, jak i światopoglądowo, jednak jej ostatnie postulaty gospodarcze są nieco bardziej socjalne. Na przykład zniesienie składek ZUS i NFZ, zamiast nich wprowadzenie jednolitego podatku liniowego, wprowadzenie minimalnej stawki godzinowej 12 zł na umowy cywilnoprawne oraz wprowadzenie 10% stawki podatkowej dla osób o niewielkich dochodach. Inne jej postulaty to m.in. ograniczenie przywilejów związków zawodowych, zniesienie finansowania Kościoła przez państwo, obrona wolności poprzez wprowadzenie kompromisów w sprawach takich jak in vitro, aborcja czy związki partnerskie. Liderem partii w skali kraju jest Ewa Kopacz, obecna premier, natomiast jedynką w okręgu wrocławskim jest Alicja Chybicka, dyrektor Szpitala Onkologii Dziecięcej.
Podobno musimy głosować na mniejsze zło.
Podobno niczego nie da się zmienić.
Podobno mało zarabiasz, bo za mało się starasz.
Podobno tylko frajerzy płacą podatki.
Podobno to twoja wina, że nie stać cię na mieszkanie.
Podobno lepiej się nie wychylać.
Podobno mamy być elastyczni, bo rynek ma zawsze rację.
Podobno musimy zacisnąć pasa.
I poczekać kolejny rok z dzieckiem.
Podobno to wina górników.
Albo nauczycieli.
Albo młodych i roszczeniowych.
Wszystkich, tylko nie tych, którzy mają pieniądze i władzę.
Mamy ich wszystkich dość.
Nie wierzymy im, więc dlaczego mielibyśmy na nich głosować?
Zbudowali Polskę, w której boimy się o jutro.
Po prostu nie wiedzą, jak żyje zwykły człowiek.
My wiemy, że inna polityka jest możliwa.
Razem odbierzemy przywileje najbogatszym.
Możemy zmusić wielki biznes do płacenia podatków w Polsce.
Razem skończymy ze śmieciówkami.
Zbudujemy tanie państwowe mieszkania. Zapewnimy bezpłatne żłobki i przedszkola dla wszystkich dzieci.
Kiedy ostatni raz głosowałeś z nadzieją?
Razem. Inna polityka jest możliwa. Lista numer 3.
Liderem listy numer 3, czyli partii Razem, ona nie ma lidera. Lista numer 3, czyli Partia Razem, nie ma lidera, ponieważ jak się sama określa, nie jest partią wodzowską. Natomiast liderem listy lokalnej, czyli okręgu numer 3, jest Roland Zarzycki, specjalista polityczno-ekonomiczny i nauczyciel akademicki. Partia Razem opowiada się za zakazaniem darmowych staży, wprowadzeniem 35-godzinnego tygodnia pracy i rozbudowanym sześciostopniowym systemem podatkowym. Jako partia liberalno-światopoglądowa opowiada się za dozwoleniem posiadania niewielkiej ilości substancji psychoaktywnych na własny użytek, obroną praw zwierząt, zdecydowaną walką z rasizmem, ksenofobią i wszystkimi innymi objawami dyskryminacji społecznej.
To my musimy decydować, na co wydajemy nasze pieniądze, a nie urzędnicy państwowi. Nic o nas bez nas. To my mamy o tym decydować. To ja decyduję o swoich pieniądzach. To ja mam decydować, do jakiej szkoły posyłam swoje dziecko i w jakim wieku. Nic o nas bez nas. O naszych sprawach musimy decydować my. W Polsce ma panować własność, sprawiedliwość, wolność. I o to będziemy walczyć.
25 października. Głosuj na partię Korwin. Lista numer 4.
Komitet numer 4, Partia Korwin. Jej przewodniczącym jest Janusz Korwin-Mikke, kandydat we wszystkich ostatnich wyborach prezydenckich, parlamentarnych i samorządowych. Miejscowym kandydatem jest... Postulatami partii Korwin są m.in. zmniejszyć liczbę posłów, najlepiej o połowę, wprowadzić karę śmierci, co jest ich jednym z głównych postulatów, zlikwidować przywileje socjalne, sprywatyzować służbę zdrowia, szkolnictwo i państwowe przedsiębiorstwa, zalegalizować narkotyki oraz hazard, zlikwidować Kościelną Komisję Majątkową, religię w szkołach i zagwarantować świecki charakter państwa oraz wprowadzić kary finansowe za błędy administracji rządowej.
Zerowa stawka VAT na artykuły dziecięce. Nowoczesne żłobki za złotówkę. Darmowe leki dla seniorów. Dla nowych przedsiębiorców pierwszy rok działalności bez składek ZUS. Zainwestujemy kolejne 150 miliardów w polską wieś i polskich rolników.
Szukamy realnych rozwiązań, obiecujemy rozsądnie. Jesteśmy skuteczni i zawsze dotrzymujemy słowa.
PSL. Blisko ludzkich spraw.
Na miejscu piątym znajduje się Polskie Stronnictwo Ludowe, którego liderem jest minister gospodarki i wicepremier Janusz Piechociński. W naszym okręgu liderką jest Ewa Mańkowska, wicemarszałek województwa dolnośląskiego, była wicewojewoda dolnośląska. Postulaty PSL to rozwój małych i średnich przedsiębiorstw, dalszy rozwój polskiego rolnictwa również poprzez wyrównywanie dotacji unijnych oraz promowanie wartości chrześcijańskich, do których partia się odwołuje.
My nie musimy jeździć pociągami, żeby wiedzieć, co się dzieje w Polsce. Nie musimy tego robić w czasie kampanii, ponieważ na co dzień jesteśmy wśród ludzi. Wszyscy mamy to przejmujące uczucie, że nasze prawo do wolności i szczęścia, miłości i godnego życia nie mogą się przebić przez sztuczny jazgot sceny politycznej. Zjednoczona Lewica nie będzie uprawiać polityki dla samej polityki. Polityka musi być dla ludzi. Bo my, Lewica, zawsze obejrzymy się za najsłabszym i zawsze staniemy po jego stronie. Bo jeśli nie upomnimy się o niego dzisiaj, to pojutrze o nas nikt się nie upomni.
Idź na wybory i 25 października zagłosuj na Zjednoczoną Lewicę.
Liderką Koalicyjnego Komitetu Wyborczego Zjednoczona Lewica jest Barbara Nowacka, współprzewodnicząca Twojego Ruchu. Listę numer 6 w okręgu wrocławskim otwiera Małgorzata Tracz, miejska aktywistka i przewodnicząca Partii Zieloni. Modernizacja oraz budowa i odbudowa kolei, a także stworzenie sieci kolei aglomeracyjnych to sztandarowe projekty wrocławskiej Zjednoczonej Lewicy. Jako partia liberalna światopoglądowo opowiada się za świecką, nowoczesną i przyjazną szkołą, a także opodatkowaniem kościoła.
Zrobimy wyłom w tym systemie. Po tych wyborach Polska będzie już inna. Teraz te lata najbliższe poświęcić ratowaniu ojczyzny, tworzeniu nowego, przyjaznego obywatelowi prawa.
Budzi się z naszymi marzeniami, szumem ulic woła mnie. Polska budzi się, nie jesteśmy sami, daj nam dzisiaj dobry dzień. Razem! Polska
Kukiz apostrof 15, lista numer 7. Przewodniczącym tego ruchu jest Paweł Kukiz, kandydat na prezydenta RP, muzyk oraz artysta. Kandydatem w okręgu numer 3 jest Kornel Morawiecki, legenda Solidarności Walczącej. Postulatami ruchu Kukiza są m.in. nowa konstytucja z większościową ordynacją wyborczą, tzw. JOWY, obligatoryjne referendum oraz system prezydencki, wymiar Solidarności pod kontrolą obywateli, finansowanie partii z dobrowolnych wpłat obywateli, proste, niskie i sprawiedliwe podatki dla wszystkich oraz polska waluta jako gwarant suwerenności narodowej.
Kocham Polskę, ale przedsiębiorcom ciągle rzuca się tu kłody pod nogi.
To mój kraj, ale mam już dość nieudolnych polityków.
Kocham Polskę, ale nie mogę zadbać tu o swoje zdrowie.
Jestem po studiach, chcę tu żyć, a czeka mnie praca w montowni?
Polacy kochają Polskę, ale są wkurzeni na to, jak działa państwo. Urządzimy Polskę lepiej za te same pieniądze, tak żeby chciało się w niej żyć, a nie tylko ją kochać. Nowoczesna Polska zaczyna się od twojego głosu.
Ostatnią, ósmą listą jest Nowoczesna Ryszarda Petru, dawniej znana jako Nowoczesna Polska. Jej liderem jest Ryszard Petru, ekonomista i bankowiec. Jedynką we Wrocławiu jest Krzysiu. Nie, nie ten, Krzysztof Mieszkowski, dyrektor Teatru Polskiego. Nowoczesna jest partią stricte liberalną, zarówno gospodarczo, jak i światopoglądowo. Jej główne postulaty to wprowadzenie podatku liniowego 3 razy 16, to znaczy VAT, PIT i CIT na poziomie 16%, uproszczenie prawa oraz zmniejszenie ingerencji państwa w gospodarkę.
Nie bądź durny, idź do urny. Zapraszamy na prawybory w najbliższy czwartek od 9 rano. Zapraszamy!
Odkąd skończyłam 18 lat w zeszłym roku, staram się zawsze być na wyborach. Wy też powinniście.
Chcesz mieć prawo do narzekania? Chcesz mieć prawo do zadowolenia? Weź udział w wyborach. Nie głosując, tracisz to prawo. Ja od 18 roku życia, od ubiegłego roku zawsze biorę udział w wyborach.
Idźcie na wybory.